Skoro e, filozofia jest poszukiwaniem prawdy, no to jeżeli już my ją znajdziemy, tak, no to ona powinna dać nam to oparcie i wtedy pytania się kończą, bo my już przecież znamy prawdę, tak?
Bo właśnie, bo, bo tutaj, kiedy czytamy o Sokratesie u Platona, to to też nie jest tak, że on jest zawieszony w samych pytaniach, prawda?
No. Mhm.
Jak ten Sokrates u Arystofanesa, który wisi w koszyku pod sufitem, bo tam jest czystsze powietrze i lepiej się myśli, prawda?
Mhm.
To jest ten obraz Sokratesa właśnie zawieszonego gdzieś w próżni. U Platona ten Sokrates też jest ugruntowany, to znaczy on jest taki podwójny. Ja też nie do końca mm, potrafię to, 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 to roz, rozpracować, bo chociażby w obronie Sokratesa. No z jednej strony mamy tego Sokratesa pytającego, kwestionującego, niezadowolonego z odpowiedzi, które słyszy od innych, ale z drugiej strony jest to taki Sokrates, który co do pewnych rzeczy nie ma wątpliwości.
No właśnie.
To znaczy to hasło troski o duszę jest takim hasłem, które wydaje się niekwestionowane.